Lara Gessler jest w kolejnej ciąży? Lara Gessler i Piotr Szeląg jakiś czas temu postanowili pochwalić się wszystkim cudowną wiadomością. W mediach społecznościowych córka gwiazdy Kuchennych Rewolucji opublikowała nagranie, na którym wraz ze swoim mężem w wzruszający sposób informują fanów o tym, że ich rodzina niedługo się powiększy o kolejną pociechę. W przekazaniu radosnej nowiny wzięła również udział ich córeczka Nina. Lara Gessler wyjawiła w mediach, że od lat zmaga się z uporczywą chorobą. Okazało się, że jej pierwsza córka Nina odziedziczyła to samo schorzenie. Nie wiadomo jeszcze, czy na tą samą dolegliwość będzie cierpiała przyszła pociecha Lary Gessler. Celebrytka na łamach portalu Jastrząb Post opowiedziała o swojej chorobie, z którą mierzy się od wielu lat. Chodzi o AZS atopowe zapalenie skóry, które wywołuje ostry swąd i jest chorobą silnie nawracającą. Gwiazda wyznała, że również jej córeczka Nina cierpi na to samo schorzenie. Jakiś czas temu mówiłam wam o tym, że mam AZS atopowe zapalenie skóry. To przypadłość, która męczy wiele maluchów. Większość z nich z tego wyrasta, ale niektórzy tak jak ja nie. U mnie objawia się to sezonowo, kiedy jest zimno i wieje wiatr. Skóra jest wtedy bardzo przesuszona, swędzi, a czasami najzwyczajniej w świecie boli, wyznała portalowi Jastrząb Post. Na szczęście atopowe zapalenie skóry nie jest niebezpieczne dla zdrowia. Dzięki odpowiedniej pielęgnacji symptomy AZS stają się łagodniejsze. Choroba uchodzi jednak za dość uciążliwą w codziennym funkcjonowaniu.